Takie pytanie odnośnie leczenia, tak? Mówicie o leczeniu, duży, duży nacisk na farmakologię, że ona jest potrzebna, tak? E, I jak to jest? Czy te leki zmieniacie? Czy to jest jakby stałe dawki? Jak, jak często są też, wyglądają u Was wizyty u psychiatry? Jak y, mógłbyście opowiedzieć o tym?
No wizyta u psychiatry jest co trzy miesiące, bo mam, jestem w takim stabilnym nastroju, więc nie ma potrzeby częściej. Leki mam dobrze dobrane, mówiłam, czteroletnia remisja. Ale zdarzało się, że leki, szczególnie antydepresant, tracił swoje działanie. I przetestowałam co najmniej trzydzieści różnych leków antydepresyjnych. Jest, jestem lekooporna niestety. No i leki są bardzo ważne, są najważniejsze w moim przekonaniu. A to przekonanie bierze się stąd, że przez ponad dwadzieścia lat nie leczyłam się w ogóle. Do czterdziestego roku życia nie leczyłam się w ogóle. Z depresji podnosiła mnie mania, manię tłumiła de, de, depresja i w ten sposób tak, tak funkcjonowałam. Ale opowiadałam już, że to nie było dobre życie. To były półroczne depresje, silne manie. No nie było, nie, nie byłam w stanie sprostać tym rolom społecznym, jako matka, jako pracownik. Także znam życie bez leków i znam życie z lekami. Trzeba leki próbować tak długo dobierać, bo leki się dobiera indywidualnie do pacjenta niestety. Trzeba tak długo próbować, tak długo szukać, aż się trafi na te leki, które dadzą długą remisję. Oczywiście ważna jest psychoterapia. No ja po takiej, też właśnie jak zaczęłam się już leczyć w dojrzałym wieku, przeszłam taką no, najlepszą wtedy psychoterapię w swoim życiu, indywidualną, półroczną. Trafiłam na świetną psycholożkę. No, wyzbyłam się kompleksów, przepracowałam traumy, nabrałam poczucia własnej wartości.
No, nawet do tego stopnia, że zaczęłam pisać i to całkiem niezłe opowiadania, sztuki, kabarety. Także dużo się w mózgu otworzyło klapek. Dużo rzeczy niekorzystnych pozamykałam. Także o psychoterapii warto, warto pomyśleć, ale na pierwszym miejscu farmakoterapia.
Podpisuję się rękami i nogami pod tym, co Ewa powiedziała. Ja y, dwa lata temu y, wymyśliłam sobie, że, y, że już tak fantastycznie potrafię rozpoznawać swoje symptomy i tak świetnie potrafię sobie radzić z chorobą, a jak ja nie potrafię, to mnie Artur zatrzyma, że tak naprawdę leki są mi do niczego niepotrzebne. E, tak sobie stwierdziłam i do, w związku z tym z dnia na dzień je po prostu zostawiłam. Koniec. Nie, nie przyjmowałam leków przez dziewięć, no w zasadzie no dziewięć miesięcy ich nie przyjmowałam do momentu e, bardzo, bardzo, bardzo silnej depresji. E, I to był chyba taki moment, e, kiedy e, jakby mój najniższy punkt, tak? Bo e, nigdy nie podjęłam próby samobójczej, natomiast przyszedł moment, w którym po prostu rozdałam, oddałam starsze dzieci do taty, młodszego spakowałam i zawiozłam do Artura mamy. Artur był w szpitalu. No w takim celu, żeby po prostu wrócić do domu i się zabić. I wychodząc od mamy, po prostu złapałam za klamkę i mówię: mamo, ja muszę u ciebie zostać, bo jak wrócę do domu, to już mnie nie zobaczycie. No i zostałam i dzięki temu tutaj jestem, tak? I e, to był jakiś taki ostatni podrych po prostu chęci życia, tak? I to było spowodowane, teraz wiem, że spowodowane tym, że po prostu odstawiłam leki. To było raptem dziewięć miesięcy, no ale przez jakiś czas one jeszcze się utrzymywały, tak? Mnie się wydawało, że jestem taka fantastyczna i tak panuję nad chorobą, a prawda jest taka, że przez kilka miesięcy one jeszcze się uwalniają z organizmu, więc one gdzieś tam sobie jeszcze trochę były. W momencie, kiedy ich zabrakło, zrobiło się na tyle źle, że od tego momentu właśnie, w którym prawie się zabiłam, minęło trzy miesiące, zanim zaczęłam przyjmować leki, bo w ogóle umówić się gdziekolwiek do lekarza graniczyło z trudem, pomimo mojego stanu.
No i to był maj, czerwiec, lipiec, sierpień, we wrześniu dopiero udało mi się trafić do lekarza i zaczęłam z powrotem przyjmować leki. Zanim one się nasyciły, no to okolice października, listopada. To był taki moment, kiedy dopiero zaczęło mi się to stabilizować. Myślę, że to potwierdza, potwierdza słowa Ewy, że leki są bardzo, bardzo ważne i idąc tym doświadczeniem wiem, że już ich po prostu nie odstawię.
Do tego spektrum, prawda, leczy, farmakoterapia, psychoterapia, dodałabym jeszcze szpital. Czasami są stany tak ciężkie i kołaczą w głowie właśnie te myśli samobójcze, że ratuję się po prostu szpitalem. Jak lekarz mi chce dać skierowanie do szpitala, to nie unikam tego, czasami wręcz proszę yy, o skierowanie. Yy, może być to, to być oddział dzienny, ale też i zamknięty. I w szpitalu yy, ja po prostu czuję się bezpiecznie, zaopiekowana. Yy, wiem, że mnie postawią na nogi i to szpital nie jest końcem świata na pewno.
Trzeba przełamywać ten strach, ten lęk i ten opór i wstyd i po prostu uderzyć do lekarza.
Trzeba mu... Tak, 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 tak. Tak.
Tu nie ma, nie ma innej drogi.
Mhm.
To jakbym podsumowała to, o czym mówicie, to tak, farmakologia, psychoterapia, słyszę o dużym wsparciu ze strony rodziny, że to jest ważne.
Bardzo.
Szczerość, tak, otwartość, ta możliwość, że ja mogę być y, taka, jaka jestem i mówić o tym otwarcie, wiadomo, w szerszym kręgu może nie, ale żeby w domu, wśród znajomych czuć się w miarę swobodnie, tak, nie ukrywać. Czy coś jeszcze przychodzi Wam do głowy? Co Was jest jakimś takim Waszym własnym metodą, która was, Wam pomaga z tą chorobą sobie radzić?
No, y, tak zwana higiena psychiczna. Chyba każdy ma wypracowane jakieś y, metody radzenia sobie z chorobą. Y, ja na przykład y, staram się, żeby mi się nie spiętrzały y, zajęcia, różne prace. Staram się to tak y, w czasie rozkładać, żeby nie było napięcia właśnie, żeby nie było działania pod presją czasu. I nawet tak jest, że jeśli się mi tego nie, nie uda osiągnąć, no bo są różne sytuacje życiowe, ja słyszę yy, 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 Ewa zwolnij, Ewa zwolnij. Jak ja słyszę ten głos, to wiem, że naprawdę muszę zwolnić i się temu, i się temu poddaję, tak.
To jest Twój wewnętrzny. Mhm.
Tak, tak, ale to, to jest właśnie to, co, to, co Ewa mówi, e, tak zwana higiena mózgu, ale to jest też mm, nauczenie się tego, że pierwszą osobą, która w moim życiu jest najważniejsza i dzięki temu może dać szczęście wszystkim innym, jestem ja. I to nie chodzi o egoizm, tylko o to, że jeżeli e, ja pozwolę sobie na to, żeby, nie wiem, skulić się w kulkę i leżeć przez trzy tygodnie, to ja robię krzywdę wszystkim, nie tylko sobie, ale wszystkim swoim bliskim. Tak więc dbając o siebie, o swoje zdrowie, o swoją psychikę, o swój spokój, dbam o wszystkich innych. Często jest to mylne. Często chorzy sobie myślą, że ja sobie nie mogę pozwolić na, na czas dla siebie, bo ja muszę być dla innych. I właśnie to często pogłębia chorobę. Więc sama się tak zapędziłam swego czasu. Też tak było, że oddałam sam cała siebie, a potem musiałam to odchorować. Natomiast y, nawet spacer z psem. Nie wiem, ja, zdarza mi się, no rano rzadziej, ale wieczorem zdarza mi się wziąć psa, jak już dzieciaki śpią, Artur jest w domu, biorę swojego psiaka i po prostu idę i chodzę po ciemku y, z, z moim psem i to mnie na przykład relaksuje. I takie chwile relaksu, spokoju, odpoczynku, zadbania nie tylko o swój, o swój strój, o swój, nie wiem, makijaż, o to, żeby wziąć prysznic. Trzeba wziąć taki w przenośni prysznic dla mózgu. On musi od czasu do czasu się oczyścić, uspokoić, mieć czas na relaks, na refleksję i, i, i to jest bardzo ważne. Oprócz farmakologii, oprócz terapii, oprócz ym, szpitala i tak dalej, ważne, żeby zadbać o swoją głowę.
I ważne też jest robienie sobie przyjemności, dawanie sobie tego, co sprawia nam satysfakcję.
Tak.
Lubię muzykę poważną, więc słucham, więc chodzę do filharmonii. To nie chodzi tylko o relaks, ale o coś więcej, żeby mnie samą sobą było dobrze.
Mhm.
Wysypianie się też ma znaczenie.
Wysypianie się, tak.
O tak. Regularne godziny snu, regularne godziny przyjmowania leków.
Co jest w bajce trudne, ale...
Słyszę, że ty byłaś aktywna zawodowo i nawet pomimo takiej e, rozhuśtanej choroby, tak, bez leczenia. Tu Ela opowiadasz o tym, że musiałaś zrezygnować. Jak to jest? Czy jak, czy jak, wiecie, człowiek ma wyobrażenie, że takiego kryzysu psychicznego, że on cię wycina z życia i ty już nic nie możesz. Słyszę, że macie rodziny, słyszę, że pracujecie, pracowałyście. Wiem, że jesteś bardzo aktywna, bo prowadzisz bloga. Jak to jest? Jak, jak wasze życie, byście powiedziały, różni się od życia normalnego człowieka? W cudzysłowie bardzo.
U mnie Przez wiele lat tak naprawdę walki z chorobą wiele miejsc pracy zmieniłam. I to kiedyś myślałam, że po prostu trafiam na złe miejsce. Natomiast teraz wiem, że nie wiem, pracowałam w jakim miejscu, w jakimś miejscu, przyszła Mańka i zaczęło mnie, nie wiem, uwierać, że siedzę cały czas na tym krzesełku i po prostu nie jestem w stanie, tak? Był moment, gdzie pracowałam w banku i tak mnie irytowało w Mańce ten mundurek, który musiałam codziennie nosić, że stwierdziłam, że nie, ja tu nie będę pracować, otwieram sobie swoją działalność i ja sobie w tym momencie będę panią i ja sobie będę chodzić jak chcę. I to zrobiłam. Żeby było śmiesznie, zwolniłam się z pracy, miesiąc później zresztą na kredycie, no bo przecież w Mańce najłatwiej później wziąć kredyt, więc na kredycie otworzyłam sobie butik z bielizną, który trzymał się raptem pięć miesięcy, nie? No ale długi potem jeszcze długo trzeba było spłacać. E, także takie są zachowania. E, kilka miejsc pracy z, właśnie między innymi z tego względu zmieniłam. Pamiętam sytuację, gdzie byłam na stanowisku kierowniczym, e, zarządzałam dużą placówką medyczną i y, były momenty, gdzie był termin rozliczenia na przykład no pojutrze, a ja mówię, a dobra, jutro to zrobię, dzisiaj jadę na frytki, nie? I po prostu wychodziłam, bo fajna pogoda, nie? I to są takie momenty, kiedy człowiek moment, jak mm, opamiętuje się, to myśli, Jezus Maria, jakie to było nie, nieodpowiedzialne. Przecież przeze mnie ileś osób mogło nie dostać wynagrodzenia, bo mi się chciało pójść pooglądać kwiatki, tak? I, i to są takie momenty, kiedy człowiek trzeźwieje i sobie myśli, Jezus Maria, co ja robię, nie? No ale później przy-, straciłam tę pracę również ze względu na depresję. Wiele miesięcy byłam na, niestety na zwolnieniu. Po depresji przyszła kolejna mania i lekarz stwierdził, że jeżeli mam wrócić na tak odpowiedzialne stanowisko, to mnie absolutnie nie puści, więc nadal L cztery. No i tę pracę straciłam. Natomiast ostatnia była najcudowniejsza, jaką miałam, naprawdę wspaniałe miejsce. Bardzo wyrozumiały szef. Do tego stopnia, że byłam na depresji na przykład półtora tygodnia, dzwonił, mówi, jak tam? Ja mówię, no jeszcze potrzebuję parę dni. Dobra, czekamy na ciebie. Bądź, mówi, bo jesteś potrzebna, daj sobie jeszcze trochę czasu i czekamy na ciebie, nie? Także naprawdę pełna wyrozumiałość. I ja jakby też z lojalności dla moich współpracowników i, i szefa z tej pracy zrezygnowałam, bo no... Ech, ja mam świadomość, że oni musieli w tym czasie pracować za mnie.
No, w mojej pracy y, trudnością były, znaczy w moim, w moim życiu wtedy, kiedy się nie leczyłam, trudnością były depresje. Y, więc y, depresja się zaczynała, chodziłam, coraz bardziej się spóźniałam, y, trochę zaniedbywałam obowiązki, tam gdzie już nie dawałam rady. Potem przychodził ten moment, że nie wychodziłam z domu, bo miałam lęki, nie wychodziłam z domu. Yy, No Groziło mi dwa czy trzy razy, groziła mi dyscyplinarka po prostu. No ale ludzie z pracy jakoś tak po prostu pukali, kołatali i tak. Dlatego, że trafiłam na dobrych, empatycznych ludzi, to, to nie, to nie straciłam pracy w taki sposób, dyscyplinarka. No ale też chodziłam do lekarza pierwszego kontaktu, mówiłam, że się czuję, tam udawałam, brałam zwolnienia i tak po prostu łatałam, łatałam jak, jak, jak były depresje, to się tak ratowałam w taki dziwny sposób. Ale było też tak, że po prostu wiedząc, że mogę pracę stracić, nie byłam w stanie wyjść z domu.
Mam pytanie o leki jeszcze, tak? O to, czym jest to dobieranie leków. Jak, jak to jest z waszego doświadczenia? Bo to jest coś innego, niż my sobie możemy wyobrazić, bo to nie jest tak, że wiecie, jestem, mam y, gorączkę i próbuję różne leki, aż w końcu zobaczę, że tej gorączki nie ma, tak? I, i tak jakby to najprościej. Tutaj to jest coś innego, nie? Tu jest y, bardziej złożone.
No tak, tutaj nie dość, że jest y, wiele typów leków, tak naprawdę jest wiele rodzin, powiedzmy. Y, tak naprawdę każdy ma, każdy człowiek reaguje inaczej na każdy lek, e, więc y, nie wiem, no przypuśćmy, że mamy trzy leki, tak? Ja reaguję inaczej y, na każdy z nich, a oprócz tego, że na każdy z nich reaguje inaczej mój organizm, to jeszcze y, każdy z nich muszę dopasować odpowiednią dawką do stanu, który mam w tym tygodniu. Tak? Więc nie dość, że lekarz na przykład musi mi dać antydepresant, musi mi dać stabilizator, który jakby utrzyma mnie w ryzach, to jeszcze często musi mi dać lek, który mnie ściągnie z mańki, tak? I teraz te trzy rodzaje leków na przykład, jeżeli ja biorę równocześnie, e, muszą być nie tylko dobrane odpowiednio dawką, ale też grupą, rodziną leków, tak? Bo no po prostu tego jest tak strasznie dużo, że czasami dobranie leków trwa kilka miesięcy. To nawet, no, nawet więcej, nawet rok, nawet lat.
Tak, nawet lat. Nawet lat. Tak.
Odpowiednie dobranie leków. To naprawdę, to tak jakby człowiek próbował, nie wiem, zrobić, yy, zrobić złoto z diamentu, z, z kamienia, tak? Po prostu po kropelce ze wszystkiego, żeby coś z tego wyszło. I tutaj tak samo, po prostu człowiek z żmudną, pra- żmudną pracą i obserwacją tak naprawdę, szczerą obserwacją siebie. Tylko i wyłącznie, bo lekarz widzi ra- nas raz na tydzień, na dwa, na trzy, raz na miesiąc, raz na trzy miesiące, różnie, tak?
Raz na trzy miesiące teraz.
Natomiast y, on się opiera na naszych obserwacjach.
I my, obserwując siebie, widząc swoje zachowania, musimy powiedzieć lekarzowi, jak to wygląda, żeby on mógł odpowiednio reagować z ustawieniem tych leków, które jest naprawdę bardzo trudne. I to jest ogromny wysiłek pracy włożony przez nas i lekarza, żeby dojść, no ja jeszcze tego nie potrafię na tyle, żeby dojść do tak, takiego stanu jak Ewa, tak długiej remisji, ale to jest, to jest bardzo trudne.
Ale jest jeszcze taka y, trudność, którą widzę po stronie lekarzy i rodzin chorych. Y, powinniśmy dążyć do dobrostanu, a lekarze, y, lekarzom wystarcza, że pacjent nie wpada w psychozy, że nie jest potrzebny szpital, że nie podejmuje prób samobójczych, no więc wtedy jest dobrze. No nie jest dobrze, jeśli człowiek nie ma chęci do życia. Yy, mówię tu o depresji. Jeżeli człowiek nie ma chęci do życia, jeśli mu, mu nic nie wychodzi, yy, to nie jest dobrostan. Dobrostan jest wtedy, kiedy spełnia funkcje wszystkie społeczne, kiedy cieszy się życiem. Yy, I, I to jest trudność po stronie lekarza, ale też po stronie rodzin. Lepiej nie ruszać, żeby nie było gorzej. Nie, powinniśmy tak długo próbować, no przynajmniej ja taką drogę przeszłam. Tak długo próbować leków, aż będzie remisja. A przynajmniej ten stan dobrego samopoczucia będzie no jakoś tam osiągnięty. Rozmowy z lekarzami są trudne. Lekarze nie chcą właśnie podjąć ryzyka. To chyba o to chodzi. Trzymają właśnie pacjenta na, na dawkach leków, które nie pomagają.
Tak, byle utrzymać w ryzach.
Byle, tak, no, nie, nie ma stanów skrajnych, no to nie jest źle.
Tak, to wystarczy.
Jest źle. I to przekonanie lekarze też zaszczepiają rodzinom. I ja uważam, że jeśli lekarz się nie sprawdza, to trzeba zmienić lekarza. A dobieranie leku trwa około dwóch miesięcy. Jak do dwóch miesięcy nie ma, w ulotkach to jest nawet napisane do sześciu tygodni, powinny, powinna być poprawa. Do dwóch miesięcy nie ma, proszę o następny lek i następny lek. I dzięki temu osiągnęłam stan remisji. Ale gdybym mm, się zdała na to, co proponowali mi lekarze, no to ja bym dalej była w depresji i od czasu do czasu w manii, która dawałaby mi trochę radości w życiu. No to nie jest życie.
Skutkiem ubocznym jest y, tycie. No i lekarze mówią, nie, po lekach się nie tyje. Leki tylko wzmagają łaknienie. I, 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 i nie chcą zmienić leku właśnie ze względu na, na to, że się przybiera na wadze. Czasami naprawdę po kilkadziesiąt kilo ludzie przybywają.
I to też powoduje depresję.
I to powoduje depresję. Także po prostu trzeba włączyć, pacjent i rodzina pacjenta muszą włączyć zdrowy rozsądek. Czasami trzeba zmienić lekarza.
Mhm.
Takie jest moje doświadczenie.